Moi przodkowie pochodzą z Kresów drugiej Rzeczpospolitej, między innymi z województwa tarnopolskiego, gdzie większa część rodziny została wymordowana przez U P A i S S Galizien. Odbyłem na Ukrainę kilkanaście podróży, poznałem wielu wspaniałych ludzi, Ukraińców i Polaków mieszkających na ziemi lwowskiej. Przez kilka lat w wakacje jeździłem regularnie pomagać przy renowacji polskich cmentarzy, pochówków ofiar zbrodni wojennych. E, jeden z takich cmentarzy znajduje się w Brodach, tuż obok bazy wojskowej. W pierwszych godzinach trwającej aktualnie wojny na lotnisko w Brodach spadły bomby. Jestem wstrząśnięty, jak każdy. Pewnie jak każdy chciałbym też jakoś pomóc. Jak każdy mogłem wesprzeć organizacje humanitarne działające na Ukrainie, mogłem zadeklarować gotowość pomocy znajomym z Ukrainy, a także wesprzeć słowem Ukraińców, których jak każdy spotykam na co dzień. W ten sposób wypełniłem moją kropelką pomocy morze potrzeb Ukrainy i Ukraińców. Ale myślę też, że każdy może i powinien na co dzień pomagać w tej dziedzinie, którą się zajmuje, na której się zna. Taka pomoc pewnie nie zawsze będzie spektakularna, ale zawsze będzie ważna, bo każda pomoc i wyrazy wsparcia są ważne. Ja znam się na zamówieniach publicznych, które wbrew pozorom mają znaczenie w obecnej sytuacji. Mogę więc pomóc zamawiającym, instytucjom mojego państwa, Polski, która już przyjmuje uchodźców z Ukrainy, dla których przecież trzeba zorganizować wsparcie materialne, techniczne, infrastrukturę. Wiem i dostaję sygnały, że wielu zamawiających przymierza się do organizowania tej pomocy, co czasami będzie wymagało stosowania prawa zamówień publicznych, co czasami może sprawiać trudności i zniechęcać. Dlatego jeśli ten film ogląda jakikolwiek przedstawiciel samorządu, organów administracji rządowej, spółki komunalnej, spółki Skarbu Państwa, zamawiający, który ma wątpliwości, jak optymalnie i bezpiecznie zorganizować inwestycje niezbędne dla udzielenia tu i teraz pomocy uchodźcom z Ukrainy, deklaruję pełne wsparcie. Jeśli uznacie Państwo, że moja pomoc będzie przydatna, proszę o kontakt mailowy. Tymczasem podaję garść kluczowych informacji praktycznych i przypominam, że w dwa tysiące piętnastym roku Komisja Europejska wydała komunikat w sprawie zasad udzielania zamówień publicznych w związku z kryzysem migracyjnym i azylowym, który może okazać się przydatny również dzisiaj. A zatem jakie są te kluczowe informacje? Przede wszystkim obecna sytuacja w wielu przypadkach będzie uzasadniała zastosowanie trybu zamówienia z wolnej ręki. Przypomnijmy, to tryb udzielania zamówienia, w którym zamawiający udziela zamówienia po negocjacjach tylko z jednym wykonawcą, a więc bez organizowania sformalizowanej, otwartej, konkurencyjnej procedury. To niewątpliwie najszybszy tryb udzielania zamówienia, ale zarazem rozwiązanie, które w normalnych warunkach powinno być wyjątkiem stosowanym po szczegółowym zbadaniu rygorystycznych przesłanek, co może odstraszać czy zniechęcać zamawiających do działania. Dlatego warto uspokoić i przywołać jednoznaczne stanowisko Komisji Europejskiej. Nie można mieć wątpliwości, że najbardziej pilne potrzeby osób ubiegających się o pomoc w związku z kryzysem humanitarnym, azylowym, takie jak zakwaterowanie, zaopatrzenie i niezbędne usługi, powinny być zagwarantowane w możliwie najkrótszym terminie. Zarazem Komisja potwierdza, że w przypadku realizacji najpilniejszych potrzeb osób ubiegających się o azyl w bardzo krótkim czasie związek przyczynowy między wzrostem liczby osób ubiegających się o azyl, o pomoc, a koniecznością zaspokojenia ich potrzeb nie może zostać w rozsądny sposób zakwestionowany. Dlatego konieczność natychmiastowego zorganizowania pomocy dla uchodźców zazwyczaj będzie uzasadniała udzielenie zamówienia w trybie z wolnej ręki. Po drugie, zaistniała obecnie sytuacja, nadzwyczajna sytuacja, w niektórych przypadkach może uzasadniać nie tylko udzielenie zamówienia z wolnej ręki, ale wręcz całkowite odstąpienie od stosowania przepisów prawa zamówień publicznych. W tym kontekście przypominam, że ustawy prawo zamówień publicznych nie stosuje się do zamówień, których przedmiotem jest nabycie własności i innych praw do istniejących budynków lub nieruchomości. Dlatego jeśli w celu zapewnienia niezbędnego wsparcia osobom potrzebującym, uchodźcom, zamawiający rozważa poszerzenie swojej bazy lokalowej poprzez nabycie lub najem nieruchomości, lokali, nie musi stosować przepisów prawa zamówień publicznych. Nie musi stosować ich również wtedy, gdy wymaga tego ochrona istotnego interesu bezpieczeństwa państwa, no lecz to wyłączenie jednak jest niewątpliwie bardzo wyjątkowe i dotyczy bardzo wyjątkowych sytuacji. Natomiast w obliczu kryzysu humanitarnego można wyobrazić sobie stosowanie innego, mało znanego zapewne wyłączenia z artykułu jedenaście ustęp jeden punkt osiem Prawa zamówień publicznych. Zgodnie z tym przepisem ustawy nie stosuje się do udzielania zamówień, których przedmiotem są wybrane usługi w dziedzinie obrony cywilnej, ochrony ludności i zapobiegania niebezpieczeństwom świadczone przez organizacje lub stowarzyszenia o charakterze niekomercyjnym. Wreszcie po trzecie, obecnie kluczowa jest pomoc doraźna ludziom uciekającym przed wojną. Ale warto już teraz myśleć o tym, że pewnie część z nich pozostanie w Polsce, chcąc organizować swoje życie tutaj, w Polsce żyć i pracować. Oczywiście w tym kontekście kluczowe znaczenie będą miały działania polskich przedsiębiorców, pracodawców, ale zamawiający także mogą odegrać pewną rolę. Warto przypomnieć o instytucji prawnej, której zastosowanie było dotąd marginalne, a która może stać się cennym instrumentem wsparcia ludzi, którzy takiego wsparcia szczególnie potrzebują. Mam tu na myśli tak zwane zamówienia zastrzeżone. Przypomnę więc, że zamawiający może zastrzec, że o udzielenie danego zamówienia mogą ubiegać się wyłącznie wykonawcy, których głównym celem jest społeczna i zawodowa integracja uchodźców lub osób, które uzyskały w Polsce status, ochronę uzupełniającą. To jest osób, które nie spełniają warunków do nadania statusu uchodźcy, lecz powrót do kraju pochodzenia może narazić je na rzeczywiste ryzyko doznania poważnej krzywdy.
Oczywiście to rozwiązanie nietypowe, szczególne, być może symboliczne, ale warto, by zamawiający o nim pamiętali, bo może stanowić wyraz wyjątkowego, szczególnego, symbolicznego wsparcia i solidarności, którego Ukraina i Ukraińcy będą bardzo potrzebowali. To koniec tego krótkiego materiału, tym razem bez śmieszkowania, na poważnie. Długo zastanawiałem się, czy powinienem go w ogóle publikować, ale uznałem, że warto i że może okaże się dla kogoś pomocny w tej nadzwyczajnej sytuacji, w czasie próby. Dlatego na koniec powtórzę, zwracając się przede wszystkim do przedstawicieli samorządów, organów administracji publicznej i innych zamawiających. Jeżeli z jakichś powodów ktokolwiek z Państwa obejrzy ten film, a po jego obejrzeniu uzna, że potrzebuje wsparcia, konsultacji przy organizowaniu u nas w Polsce pomocy Ukrainie i Ukraińcom, której organizowanie wymagałoby stosowania prawa zamówień publicznych, a przy tym uzna, że akurat moje wsparcie mogłoby okazać się użyteczne, obiecuję, że na pewno go udzielę i zachęcam do kontaktu, bo w ten akurat sposób potrafię i mogę pomóc, więc pomogę. Do zobaczenia.